Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie taki troszkę inny filmik, bo zaprezentuję tylko część gołębi. Będą to pary rozpłodowe, po których udało mi się coś wychować. No i oczywiście wychowane po nich młode. Tutaj jest, zaczniemy od wywrotków. Tu w tym miejscu jest stara para wywrotków. Pierwsza od lewej strony jest samica i następny jest, następny jest samiec, stary wywrotek. I wychowałem w tym roku po nich pięć młodych. Tutaj jest pierwszy, yy, chyba to będzie samiec. Następna tutaj jest samica. Tutaj jest młoda samica, która yy, myślę, że zostanie u mnie w zamian za matkę, bo wyszła bardzo fajna. Yy, samczyk, też bardzo fajny, podobny do ojca, fajny całkiem na głowie wyszedł. Myślę, że on zostanie do, do tej mojej czarnej, czarnej wywrotki, którą mam. I tutaj jest, i tutaj jest samiec. No też taki nie wyszedł. On najsłabsze łapcie ma ze wszystkich, ale z łebka nie jest zły. Także tak to się prezentuje. Myślę, że tam później jeszcze jak im dam jeść, to też tam chwilę y, nagram jak, jak jedzą, ale chciałem tak bardziej z bliska właśnie skupić się na tym, jakie są w tym roku młode i po jakich parach. No ta samiczka jest fajna, ale ona je, jeszcze lotka praktycznie ma niewypierzone, ogon, łapcie tak samo, także no to jej to zejdzie, to by trzeba było poczekać jeszcze trochę na tego gołębia. No natomiast bardzo fajny jest z łebka. Mama od niej jest trochę słabsza, no ona ewidentnie tutaj w ojca się dała, ojciec jest już taki fajniejszy, bo nawet na, jak go kupowałem z wystawy, to jego ojciec był na wystawie, to taką yy, ocenę miał nie najgorszą. Wiadomo, no to, że ojciec ma ocenę, to nie znaczy, że syn musi mieć, ale, ale ja uważam, że za te pieniądze, za które go kupiłem, to jest bardzo dobry gołąb. No niektóre wyszły takie bardziej żółte. W sumie wszystkie wyszły fajne żółte, oprócz tej samicy tu na środku. Ona wyszła taka troszkę jaśniejsza. No ale no to mówię, no ona wyszła trochę, trochę jaśniejsza, ma większe łapcie. Ten tam ostatni jest fajny, żółty, to znowuż ma, ma małe łapcie, no i to tak. Najlepiej, żeby, żeby te gołębie miały wszystko, no ale to się tak nie da. Ten gołębek mi się całkiem podoba. I koronka, i głowa jest niezła, oprawa, dziób, wszystko tak w miarę się zgadza. No, hodowla gołębi to jest... O, tu fajnie stanął, teraz się wyprostował. Cały czas zmiany, cały czas trzeba nad czymś pracować. No ale to przez to, ta, przez to to hobby się nie nudzi, jest ciekawe, człowiek się rozwija. No ale mówię, to o, tu mi się podoba ten gołąbek i to jak tutaj by stanął koło niego ojciec, to są bardzo do siebie podobni. Jedyne co to troszkę, troszkę jest dłuższy na dziobie niż ojciec, bardziej właśnie ten dziób tak się uśrednił pomiędzy ojcem a matką. A z kolei ta samiczka No to ona, jakby się ładnie pokazała, ona widać, że, że dzióbek ma bardzo krótki, łepek jest ogólnie fajny. No ale widać, łapcie są na razie jasne, one są dosyć duże, tutaj tak nie prezentują się teraz. I ogon jest też taki mało żółty, ale to są elementy w ogóle niespierzone, także nie patrzę na to na razie. Bardziej bym w, w tych wywrotkach chciał iść w kierunku budowy, to na razie doskonalić, a później będę się martwił kolorem. Zobaczymy, co tam w przyszłym roku będzie szło, czy w ogóle coś będzie szło. W tym roku dwadzieścia trzy młode wychowałem, znaczy tych młodych byłoby więcej, ale to wiadomo, zawsze coś tam się zmarnuje. A to coś tam z nogami problem, a to coś, no ale ostatecznie wyszło dwadzieścia trzy młode gołębie, z czego jest mm, trzy, yy, trzy widyny i cztery, i cztery winerki. Widynów to nawet nie będę pokazywał, jednego już nie ma, yy, bo już został zabrany. Winerków było cztery, jednego też już znajomy zabrał, zostały trzy, no to te co są to pokażę. No i wpuszczam ich do gołębnika, niech sobie wejdą. Niech sobie wejdą, a ja zaraz idę po, yy, po następne gołębie. Teraz może pokażę yy, po, po, po czerwonej, po starej czerwonej, co tam mi wyszło. Tutaj zacznę od może tych najsłabszych młodych. Tutaj jest para motyli, moja stara czerwona samica, którą jak już wielokrotnie zaznaczałem, trzymam już tak ze względów sentymentalnych. To jest pierwszy gołąb z hodowli, także nie jest najgorszy. Yy, wiadomo, wyrzucą też coś fajniejszego, ale mm, po nich cztery młode. W zasadzie najfajniejszy jest ten. Tylko niechby się jakoś pokazał. To jest całkiem fajny młody. Jedyne co tak tutaj mi się u niego nie podoba, to to, że ma... Yy, on bym powiedział, że się wdał w swoich dziadków. Może to go trochę uratowało. Jedyne co mi się nie podoba, to ma jedno białe pióro w łapciu z prawej strony, ale myślę, że pomimo, pomimo tej drobnej wady i tak u mnie zostanie. Nie chcę się tu ładnie pokazać. Łapcie duże, taki dosyć szczupły gołąbek, zgrabny. Leciutko mu dziób narasta z jednej strony, ale no to są takie, to są takie trochę bym nazwał, że tak powiem, w tej półce cenowej i w tej klasie to są takie pierdoły, bo to jedyne co to można korygować, żeby temu gołębiowi się lepiej jadło. Jeżeli chodzi o oprawy, to one jeszcze nie są idealne, ale z każdym dniem są coraz lepsze, także ja wiem, że one będą dobre, tylko trzeba poczekać końca pierzenia. Także to jest w zasadzie najlepszy młody po tej parze. <clears throat> Para jest cała tutaj. Samica, tak jak mówiłem, stara, samiec jest z zeszłego roku mojej hodowli. Nie jest zły gołąb, łapcie widać wielkie jak na motyla, natomiast tu główną wadą no to jest to, że jest dosyć duży, ale no to to jest najsłabszy. Tutaj jest, znaczy najlepszy, ten jest młody. Tu jest zaraz następny w kolejce. Fajnie całkiem zbudowany. Rysunek umaszczenie najgorsze, łapci mu trochę brakuje.
Nie skończył się jeszcze pierzyć, więc nie mogę tutaj jednoznacznie go przekreślić. On raczej u mnie, znaczy on, mówię on, to będzie najprawdopodobniej samiczka. Ona raczej u mnie nie zostanie, bo, no bo ja już będę, chciałbym iść w kierunku lepszej gołębi, ale nie jest to zły ptak. To będzie według mojej opinii samiec, ten pierwszy właśnie młody, co pokazywałem. Tu jest następny w kolejności młody, znaczy w kolejności od najładniejszych. No całkiem fajna budowa, taki gołąbek okrągły, natomiast rysunek, rysunek i, i kolor, czyli maść, no to jest słaba. Nie ma tu bardzo o czym mówić, to jest taki przeciętniak za parę groszy, no ale taki wyszedł i, i że tak powiem, ja też go karmiłem. Nic na to nie poradzę. Głowa, powiem szczerze, że i tak się wyrobiła, bo była dużo gorsza. Teraz nie wygląda to tak najgorzej. No ale ten ostatni młody, który jest tutaj, no to to już przeszedł sam siebie. To już jest taki kok, że kok. Kolor kawowy, no to kolor jeszcze jestem w stanie wybaczyć, bo jest po czarnym i po czerwonym, ale no to jak wygląda głowa tego gołębia, jak, jakie są beznadziejne łapcie, jaki, jaki kurczę, no rysunek może nie jest najgorszy, ale o, ta głowa, ten dziób, no to jest, to jest tragedia, no. Tu nie ma co tu dużo mówić. Znaczy tragedia, no nie chciałbym też nikogo obrazić, bo ja wiem, że, że ludzie takie gołębie hodują i powiem tak, jeżeli ktoś nie chce inwestować dużych pieniędzy, tylko sobie trzyma gołębie tak dla oka po dziesięć złotych czy po dwadzieścia, zależy mu tylko na tym, żeby te gołębie latały, to to jest w porządku. Ale w momencie, kiedy się trzyma gołębie na jakimś poziomie i wychodzi taki młody, no to taki młody to jest wtedy tragedia, bo no bo to bym się nawet nie spodziewał tak złego młodego po tych gołębiach. Nie tak, że to mówię, nie, nie to, żebym kogoś obraził, bo każdy ma prawo hodować gołębie, jakie mu się podobają. I na pewno jakiś chętny na tego gołębia będzie, aczkolwiek no w żaden sposób on nawet najmniejszych moich oczekiwań nie spełnia, jeżeli chodzi o tą parę. Ta para na przyszły rok będzie rozbita, dostaną dobre gołębie jako na swoje połówki, także liczę, że, że w przyszłym roku coś, coś lepiej się pokaże. Ten ptak jest fajny, jemu trzeba drobną samicę, żeby te młode jakoś tak przełamać i, i myślę, że będzie dobrze. Dobra, wpuszczam ich do gołębnika. O, tu już koleżanka wychodzi, już się nie może doczekać na swoją kolej, ale musi jeszcze chwilę poczekać. No, fuć. Fuć tam szybko do środka. O, koleżanka może już zostać. To teraz sobie przejdziemy do tej mojej młodej pary, no, która w tym roku wyśmienicie się pokazała i naprawdę podniosła moją hodowlę co najmniej dwa poziomy do góry, bo takich młodych jak mam po nich to jeszcze, jeszcze nigdy nie było, ale musimy chwilę poczekać, złapę te gołębie i, i będę opowiadał. No ta para mi się w tym roku pokazała bardzo dobrze. Jest w tym momencie tutaj stara para i siedem młodych po niej, było osiem, jednego załatwiłem, już opowiadałem o tym incydencie, jak to młody poprzez moje może nieudolne dokarmianie przy pomocy gruszki zdechł, no ale to już nie chcę o tym powtarzać, jak tam ktoś ogląda, to wie.
No tak, na dobrą sprawę tutaj nie ma złego gołębia, tu są tylko gołębie lepsze i, i trochę gorsze. Yy, tam, a tutaj jest samica stara, ta w tym miejscu, a tam jest stary samiec. Bardzo dobre gołębie. Samica jest z mojego chowu z zeszłego roku, samiec jest chyba już dwuletni. Kupiłem go w Skierniewicach na targu, no ale taki gołąb jak on w Skierniewicach, no to się trafia naprawdę raz na, na ileś targów, jeszcze w takich pieniądzach, bo, bo wiadomo, no chociaż w sumie tam nawet takiego gołębia za, za powiedzmy pięćset złotych to, to można szukać i albo się trafi, albo się nie trafi, to już nawet nie, nie chodzi mi, czy on będzie tyle wart, czy będzie ta cena trochę nadciągnięta, ale no i tak, może tutaj po, pochwalę się najpierw tymi fajniejszymi. Tutaj jest bardzo fajny gołąbek. Swoją drogą, jakby ktoś, że tak powiem, czuł, czy to jest samiec, czy to jest samica, to może mi napisać, że w tej minucie jego zdaniem to jest samiec albo samica, bo jestem bardzo ciekawy opinii. To jest gołąbek, który tak do mnie lubi przychodzić. Ja mam nadzieję, że to jest samiczka, bo ją sobie chętnie... Znaczy powiem tak, nawet jeżeli to jest samiec, to to jest gołąb, który nie może z tego gołębnika wyjechać, bo, no bo takich gołębi się nie sprzedaje, bo potem takich gołębi nie można kupić. Także to jest gołąb, który zostanie na pewno. Mam nadzieję, że to jest samica. Yy, tutaj jest samczyk, też jest całkiem fajny, ale on będzie raczej na sprzedaż. Tam jest fajna samiczka, ta ciemna. Ona jest ciemna, ale jest naprawdę gołąbek bardzo fajnie zbudowany, drobniutki. Yy, raczej, ja tu nie mówię na, na sto procent, raczej też będzie na sprzedaż. No ale co tutaj mamy dalej? Yy, tutaj jest samiczka mojej, w mo-, według mojej opinii, która też u mnie zostanie. Też jest bardzo fajny gołąbek. To jest tutaj. Tu koło ojca, ojciec jest taki pulsujący, koło ojca jest samiec. Już taki ładnie spierzony, który raczej też zostanie. No zostanie on albo jakiś inny samiec po tej parze, ale myślę, że to będzie on. Później obok tego samca jest kolejny, według mojej opinii, samiec, ten z taką jasną głową. On raczej też by został, bo no bo mówię, no, no ja w tym roku tych młodych uchowałem, a ja nie wiem, co będzie w przyszłym roku, czy ja coś wychowam, czy nie. I nie jest mnie stać, żeby takich gołębi się wyzbywać, bo sprzedać gołębia, wziąć za, za, za młodego trzysta złotych to nie jest, to nie jest żadna sztuka, ale później wychować albo kupić takiego młodego, no oczywiście to tak może przesadzam z tymi cenami, ale, ale tak przykładowo, bo nieraz się jeździ, nieraz się szuka i to nawet nie chodzi o to, że się trafi gołębia za fajne pieniądze, na przykład za stówkę czy za sto pięćdziesiąt, tylko wpuści się i okaże się, że ten gołąb jest chory albo nie niesie jajek albo coś. A tego samca kupiłem w Skierniewicach i wpuściłem go na gołębnik, od razu gołąbek wesoły, od razu za samicę bardzo pilnuje półki. No to jest gołąb, to jest zakup, z którego człowiek jest zadowolony. O, tutaj trochę lepiej tego samca widać. Fajne te młode, wysokie na nogach powychodziły, bo ten samiec jest wysoki i, i ten stary i te młode, fajne, wysokie na nogach powychodziły. No albo ta, ta, no nie wiem, według mojej opinii samiczka, ale mówię, no tu bym prosił o jakąś poradę, jeżeli ktoś coś wie.
Nie wiem, czy dokończyłem mówić, czyli tak, tam jest samiczka, która by została. Tu jest ostatni samiec, ten jasny, który by został. Ten samiec byłby raczej na sprzedaż. Tu jest stara. I tutaj też nie jestem pewny, co to jest. To w tym momencie jest teraz ostatnie. Wydaje mi się, że to będzie samica i ta samica raczej będzie na sprzedaż. Natomiast, no mówię, są te gołębie już, coś tam jest porezerwowane, także dla tych ludzi, co tam się odzywali, będę musiał coś z tego wybrać. <clears throat> Nie ukrywam, że będzie to zadanie bardzo trudne, bo no bo nie wiem, no nie wiem. Tutaj jest siedem młodych. Z tych siedmiu młodych ja bym sobie chciał zostawić raz, dwa, cztery młode, czyli zostają trzy. Czyli zostają tu z tej trzy motyle i po tamtej parze zostają tak naprawdę taki, co by można było z tymi łączyć, to tylko jeden, bo te dwa się nie nadają. Czyli mógłbym z tego stworzyć parę i dwa, dwie sztuki mi zostają, w jakiej płci to jeszcze nawet nie wiem. No ale nic, no. Nie hoduje się gołębi dla ludzi, tylko się hoduje dla siebie. I, i, i co tam, co tam będzie do sprzedania, no to to będzie. Ale jestem bardzo zadowolony, bo mówię, no takiego dobrego sezonu u mnie jeszcze, no jeszcze nie było. Dotychczas najlepszy gołąb, którego wychowałem, to właśnie była ta samica. No i widać, że tak powiem, że odwdzięczyła się swoimi dobrymi cechami, bo młode są fajne. No wiadomo, tak jak mówiłem, ten samiec, on jest bardzo fajny, bardzo postawny, wysoki, długa szyja, wielkie łapcie. No tu jedyne co to, jeżeli któryś by mi wyszedł fajniejszy. A, bo ja mówię tutaj, że zostawiam cztery młode, ale jeden jest ponadplanowo. I kwestia będzie taka, czy ja do tego ponadplanowego coś dokupię, żeby go zostawić, czy po prostu sprzedam, bo może być tak, że tamten samczyk zostanie zamiast tego, a ten wtedy też będzie na sprzedaż. No tutaj ciężka jest decyzja, bo nie jestem jeszcze pewien co do płci. W zasadzie, w zasadzie tego gołębia nie jestem pewien, czy to w końcu będzie samica, czy samiec. A ten gołąb tutaj też mi yy, sporo mąci, bo gdyby się to okazał samiec, to nie byłbym z tego powodu zadowolony, bo tu byłby wtedy jeden fajny samiec, tam już na końcu jest drugi fajny samiec i teraz decyduj, którego zostawić. No trzeba zostawić obydwa, bo, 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 bo mówię, no takie gołębie w takim rysunku jest bardzo trudno kupić. No ja nie, nie to, żebym się tu jakoś specjalnie tymi gołębiami przechwalał, ale po prostu ja na tym, tymi filmami staram się coś, coś co wiem, przekazać i nie warto się śpieszyć. Nie warto się śpieszyć. Ja w tym roku te młode, które mi są troszkę zbędne, trochę zalegają, to wiadomo, że sprzedam wcześniej, ale z tymi lepszymi będę czekał, bo Powiem szczerze, że motyli jest, są fajne motyle i na targach i wszędzie można spotkać, które będą w miarę fajnie zbudowane, ale często gęsto motylom brakuje ładnych łapci. Tak jak tutaj to mają naprawdę fajne łapcie te, te gołąbki. A na targach często motylom brakuje łapci po pierwsze, a po drugie brakuje dobrego, dobrego rysunku. To znaczy mają bardzo ciemne głowy. O, takiego gołębia jak ta samiczka to nie jest trudno kupić, bo mm, gołębie mają, <clears throat> jeżeli chodzi o motyle, y, mają miejsca takie silnie upigmentowane, czy silnie, no nie są aż tak silnie upigmentowane, ale jednak są. I jest to właśnie, są to okolice brody i okolice głowy. I genetycznie trzeba z tym walczyć, po prostu tak krzyżować gołębie, żeby starać się te miejsca rozjaśnić. No i ta para w ten sposób połączona, można powiedzieć, że się to w miarę udało, bo w zasadzie no na tamten młody corus też byłby dosyć jasny. Na osiem młodych jest tylko jeden ciemny. Jeden ciemny, ale to jest gołąbek i tak jakbym mógł, to bym go zostawił, bo jest pięknie zbudowany, najdrobniejszy ze wszystkich, posiadający naprawdę dobre cechy, duże łapcie. A jeżeli bym teraz mógł trochę o wadach, to tak, nie wiem jak będzie z oprawami, chociaż oprawy były u nich słabe, ale teraz się robią bardzo fajne, jak już jest końcówka pierzenia, tak jak mówiłem u tego samca. Jest moim zdaniem trochę zbyt tęgi, ale tego nie przekreśla, bo mówię, no tak wielkie łapcie, fajny rysunek, to ja i tak bym go sobie raczej zostawił, ale, ale mówię, że właśnie no troszkę jest za tęgi. No i nie wszystkie mają takie super główki, nie? Tak jak ten tu przedostatni troszkę ma za bardzo wypchnięte czoło na dziób moim zdaniem. Yy, to czółko bardziej powinno się kończyć. O, tak fajnie powinno schodzić do tego dzioba. Tak jak tutaj widać dzióbek krótki jak u papuszki, ale tu tutaj dziób może jest i nawet krótszy, ale ta głowa nie jest aż tak dopracowana. Dlatego pomimo, że jest rysunek fajny, to, to taka samica raczej u mnie nie zostanie, bo, yy, no bo nad tym trzeba pracować i te wady trzeba niwelować. Moim zdaniem lepiej jest już gorszy rysunek niż, go, niż zła budowa. No takie jest moje zdanie na ten temat. Dobra, rozgadałem się już, widzę, dosyć długo. Jeszcze mam wam do pokazania winerki. O, tutaj jest. To chyba, to chyba będzie, to chyba będzie samiczka. Fajna, taka wyprostowana. To są najpóźniejsze. Ta samiczka, o, to są gnieździaki. To są najpóźniejsze młode, także one nie są jeszcze dobrze spierzone. Ale, ale mówię, no jest szansa na, na coś ciekawego. Albo może zrobimy tak. W tym filmie pokazałem same krótkie, film trwa i tak już długo, więc myślę, że na tym film zakończymy, a następny jak film będę dodawał, to pokażę, jakie tam są winerki, yy, i wtedy jeszcze coś tam na gołębniku pokażę, opowiem.
Bo film trwa już prawie dwadzieścia minut, więc nie ma co go bardziej przeciągać, także tu jeszcze chwilę tylko pofilmuję, żeby się przyjrzeć. I ja też zachęcam do, do komentarzy, zarówno pozytywnych, jak i krytycznych, no bo wiadomo, człowiek się uczy całe życie. Ale tutaj jest stara samica, powiem wam tak, ona y, tu z tej strony, ze swojej prawej strony widać spierzyła jedno białe pióro y, tam w drugim rzędzie, ono jest widoczne, ale również spierzyła łapcie, które są półtora raza większe niż były w zeszłym roku. Także to jest to, o czym ja mówiłem, na prawidłowy wygląd motyla, jeżeli chodzi o rysunek i o łapcie i o te, i o te sprawy, trzeba czekać te dwa lata. Ten samczyk jest bardzo fajny, duże łapcie, fajnie zbudowany, jedynie co to on taki jest, nie jest może na tych nogach taki krótki, ale często chodzi w takim przykucu. No to mnie trochę denerwuje, dlatego też myślę, że go, że go raczej sprzedam, a aczkolwiek jeżeli chodzi o łepek, no to jest fajniejszy od tego samca. To jest zdecydowanie fajniejszy. A jak nie, to ten samiec też pójdzie na sprzedaż, a zostanie tylko ten ostatni rysunek fenomenalny. Żadnego, znaczy wiadomo, powinny być jakieś tam drobne białe centki, czarne centki na tym białym tle, ale lepiej w tą stronę niż jak ma być ich za dużo. I łepek się też wydaje fajny, także no tu mam bardzo trudną decyzję. Na szczęście się nie muszę z tą decyzją jakoś bardzo spieszyć. Wywrotki, no to tam już jest decyzja podjęta, zostaje tylko stary samiec i, i ta młoda samiczka, reszta wywrotków będzie na sprzedaż, więc trochę miejsca się zwolni. No teraz wyjechały trzy gołębie. No jest w tym momencie prawie pięćdziesiąt sztuk na tym gołębniku. Gołębnik jest trzy i pół metra na dwa, także no nie ma tego luzu jakoś, jakoś dużo. O, ale tutaj też można zobaczyć tego samca na przykład. W swoim lewym łapciu ma takie troszkę białe pióra. To nie jest jakaś diametralna wada, bo to jest bardzo częsta sprawa. Ale na przykład, o, zerknąć na tą ciemną samiczkę, ona nie ma takiego piórka nawet jednego. Także no mówię, tu jest coś za coś. No zależy kto na co patrzy, kto co lubi. Trzeba to doskonalić przez cały czas swojej hodowli i, i kiedyś tam się człowiek czegoś dochowa. No. Dobra, dziękuję Wam wszystkim, pozdrawiam bardzo serdecznie. Życzę miłego niedzielnego wieczoru i do następnego, cześć.